Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
A u Grizzly'ego dzisiaj pobawimy się menu w E46. Między innymi usuniemy serwis olejowy, przejrzymy dostępne opcje, inne szmery, bajery. Więc zaczyna się od tego, że tym lewym guzikiem, którym resetujemy przejechane kilometry, przytrzymujemy go dłużej. I w tym przypadku sobie zrobimy kod 2.0 w ukrytym menu, czyli muszę go zaakceptować chyba. Test całych zegarów. Możemy przejść. Znaczy, ten drugi raz jest zapamiętany kod 2.0, nie? I testuję. Widać, że mam zegary z kupety. Za daleko do zapłonu pociągnąłem. No i w dalszej części, jak mi się to przełączy, będę pokazywał inne opcje. Teraz odpalimy sobie bestię. Niestety muszę zamknąć szybę, bo nic nie będzie mnie słychać. I tak, co ważne, nie wszystkie opcje są od razu dostępne. Część z nich trzeba sobie włączyć manualnie. Na przykład. No dawaj. Czy nie będę pokazywał, że nie działają? No, nie działają. Żeby je móc wejść do danych opcji, trzeba przejść do 19. W 19 nam miga off, on, co nie? Na offie klikamy. Wrzuca nas znowu do tego menu. Kurna, za wolno. I teraz teoretycznie jak wejdziemy sobie w siódemkę. Ciekawe, czy już puści. Nie puści, widzicie. Trzeba wejść w menu. Przejść do 19. Dać off. I od razu iść do sobie powiedzmy siódemki. No i mamy test 7. To jest temperatura samochodu, czy tam silnika, temperatura zewnętrzna 25 stopni, to by się zgadzało. Prędkość obrotowa silnika. Zobacz, czy chodzi silnik.
A kolejny test to będzie prędkość samochodu. Mogę to pokazać w ten sposób, że widzicie, w tym momencie samochód zbiera, że jedziemy 4 na godzinę. Stajemy. Więc taka sytuacja. Fajne jest to menu. Można sobie tutaj wiele rzeczy posprawdzać. No i między innymi jeszcze tu pokażę Wam, jak się usuwa serwis olejowy. Jak ktoś sobie sam zmienia olej, a później musi, żeby mu się nie świeciło, że serwis olejowy minus ileś tysięcy kilometrów temu. I to tyle. No i oczywiście mój nieodłączny kompan Blablador. Ho, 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 jak się pręży. Nie, nie, nawet się nie waż skoczyć na samochód. Nie. Więc tak, kasowanie inspekcji, więc podobno trzymamy ten guzik. Dajemy na pierwszy ząb zapłon. Trzymamy cały czas, pojawia się coś tam od serwisu. Naciskamy. Aha, czyli coś źle zrobiłem, jak zwykle. Więc jeszcze raz. Miałem chór, trzymamy. Zapłon na pierwszy ząbek. Czekamy, czekamy, czekamy. Reset, czekamy. Miga nam reset. Klikamy. Jest już 25 tysięcy. Klikamy. Przytrzymujemy. Znów nam miga reset, to nie tak. O, jest 19. I end.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price, out of sight. My hoe got talent.